Topik i Topcia. <laughs>
Oh my god, Topik! Jak ja się cieszę, że cię widzę! O, Katie już wysiadła! Topik! Katie! Dzień dobry, panie tato Topika i Topci.
Dzień dobry, Katie, miło cię widzieć.
Naprawdę? A ja myślałam, że nie chce mnie pan widzieć.
Och, już przestań, złości poszły w zapomnienie.
No właśnie, Katie, daj te torby. O, dzięki, Topik, są bardzo ciężkie. O, faktycznie, co ty tam naładowałaś? A, kosmetyki, strój kąpielowy, okulary. <laughs> Dobra, Katie, jedziemy do domu. Już nie mogę się doczekać, by zobaczyć wasza willa nad morzem.
No, w naszej willi jest naprawdę cudownie.
Domyślam się i już nie mogę doczekać, by zobaczyć Topcia, Patryk.
To ja zadzwonię do mamy, że już wracamy.
Dobrze, tato. O, ojej, jaka piękna ta muszelka.
Topciu, twoja mama mnie poprosiła, żebym przyniósł ci kapelusz.
Kapelusz? Niby po co?
Powiedziała, że jest takie słońce, że lepiej będzie, jeśli go ubierzesz.
Och, nie chcę kapelusza.
No ubierz go, twoja mama ma rację, dzisiaj jest naprawdę wyjątkowo ciepło i mocno świeci słońce.
Ach, no dobra, dawaj ten kapelusz. Ach.
Fajnie w nim wyglądasz, a w ogóle w tej sukience to wyglądasz jak Pocahontas. Kochani, dzwonił do mnie tata. Tata, Topik i Katie już jadą z dworca.
O, fajnie. Och, no ciekawe jak będzie z Katie.
Będzie dobrze, zobaczysz. No właśnie, Topciu, na pewno będzie super, zobaczysz, będziecie się świetnie bawić.
No jeśli Katie nie postanowi zrobić czegoś głupiego, to na pewno będzie fajnie.
Topciu, a może byśmy poszli na kajak? Co ty na to?
Na kajak? Niby gdzie?
Widziałem, że jest tutaj niedaleko wypożyczalnia. O, może poczekajcie na tatę, będzie bezpieczniej. Proszę pani, ale ja potrafię płynąć kajakiem, robiłem to nieraz. No nie wiem.
Mamo, proszę, zgódź się.
O, no ale nie chcecie poczekać na Topika i Katie? No dobrze, możemy zaczekać. A ja idę powiesić pranie.
Nie wiedziałam, że są tutaj spływy kajakowe.
A ja poczytałem trochę w internecie i znalazłem mnóstwo ciekawych atrakcji.
No to ekstra. Pół godziny później. No dalej, Katie, chodź.
No, zapraszamy.
Orety, Topik, ale tu jest pięknie, po prostu cudownie. No mówiłem ci, bajka, co nie? Jest, jest cudnie, wspaniale. Brzydula, brzydula. O, brzydula?
<laughs> Katie, w ogóle się nie przejmuj. To nasza papuga, właściwie papuga mojego taty i ona lubi sobie pogadać. Brzydula, brzydula. O, czemu ona mówi do mnie brzydula?
<laughs> Katie, w ogóle się nią nie przejmuj, naprawdę. Ona plecie same głupoty.
No dobra, jakoś się zmieściło tu łóżko dla Katie. Będę musiała z nią wytrzymać w jednym pokoju.
<laughs> Dasz radę, Topciu.
No, będę musiała.
O, zobacz, przyjechali właśnie.
<gasps> Hello, Topcia! O, cześć, Katie. Mam dla ciebie wyjątkowy prezent. Prezent dla mnie? No tak, zobacz jaki piękny kwiatuszek. Na pewno ci się spodoba. Wow, to drzewko przycięte na kształt kotka faktycznie jest przepiękne. Proszę bardzo, to dla ciebie, Topcia. Dziękuję ci, Katie. Mam nadzieję, Topcia, że wybaczysz mi to wszystko złe, co ci zrobiłam i powiedziałam. Katie, już o tym zapomniałam, jest okej. Topcia, wiedziałam, że wybaczysz. Ty jesteś najlepsza i zawsze wybaczasz. Jesteś taka dobra.
No dobrze, kochani. Katie, może jesteś głodna?
No właśnie, Katie, po podróży na pewno jesteś głodna. No, Topik, ja mam dieta, przecież wiesz. <laughs> No tak. Katie, będziesz musiała spać z Topcią w jednym pokoju. Zaniosę tam twój bagaż.
A ja pójdę do kuchni do mamy.
Topik, zaczekaj, a macie tu jakiś salon czy coś, gdzieś, gdzie jest więcej miejsca? Musimy rozpakować prezenty. Prezenty?
No właśnie, jakie prezenty?
No przecież nie przyjechała tutaj Katie z pustymi rękoma. Ja już dostałam prezent, ale mam dla ciebie jeszcze małą drobnostkę. Fajnie, no dobrze, to postawię kwiatka tu i chodźmy do salonu.
A cóż to moja żoncia przygotowała? Same smakołyki.
No, zrobiłam parę słodkości dla Katie.
Dla Katie? Katie ma dietę. Kochanie, to ty nie wiesz?
Och, no tak, zapomniałam, że ona ma wymagania.
Ale nie martw się, skarbie, nic się nie zmarnuje. Ja uwielbiam takie smakowitości.
No wiem, jesteś takim samym łasuchem jak Topik. Wow, Katie, dzięki za tę piłkę, jest super. Tak myślałam, że ci się spodoba. Wiem, że uwielbiasz grać w piłkę. Patryk, będziemy mogli pograć razem.
Aha, chętnie zagram.
Topcia, dla ciebie mam jeszcze, zaczekaj, a tu powinna być... O, jest! Taką mgiełkę zapachową. O, miałam już kiedyś taką, pachnie przepięknie. No wiem, że miałaś, a ja ci ją wypsikałam. Nie wiem, czy pamiętasz, no jak weszłam do ciebie do pokoju. Pamiętam, Katie. No, więc teraz będziesz miała całą taką mgiełkę. No dzięki. Wiecie co? Teraz czas na najlepsze. Na słodycze, które masz w torbie? Och, Topik, ty żarłoku. Słodycze są też dla ciebie, ale podziel się z Topcia i Patryk. Okej, podzielę się. A co jest najlepsze? Mam coś mega tajemniczego, mega magicznego. Mega magicznego? No co ty, Katie? Co to jest? Ja lubię magiczne rzeczy. Jakieś kryształy? No, Topcia, coś o wiele lepszego.
Dzieciaki, mam nadzieję, że jesteście głodni.
Ja jestem. Topik, skup się teraz. Katie, co to jest? To jest gra, Topcia, ale nie taka zwykła.
Tak, Katie, widziałam już gdzieś coś takiego.
O, where? Gdzie pani widziała?
Chyba w telewizji, w jakimś filmie. Czy to jest...
Tak, to jest gra, dzięki której będziemy mogli wywołać duchy.
<laughs> Katie, duchy nie istnieją.
Ja wierzę w duchy. Ja też, ale takie dobre. Takich złych to chyba nie ma, prawda? Topik, są dobre i złe duchy. Nie ma tylko dobre. O, w takim razie ja nie chcę wywoływać duchów, no bo jak przyjdzie do nas jakiś zły, to co zrobimy?
<laughs> Och, dzieciaki, duchy nie istnieją, ani dobre, ani złe. No właśnie, duchy istnieją tylko w filmach. Przynieśliśmy wam smakołyki. Upichciłam dla ciebie, Katie, naleśniki, a właściwie takie pankejki z owocami i bitą śmietaną.
O, proszę pani, ale ja...
No wiem, wiem, masz dietę, ale jak trochę zjesz, to się nic nie stanie.
Ma pani rację, nie odmówię takich smakowitości, a w grę zagramy dopiero wieczorem, jak będzie ciemno. Ja nie chcę. Topik, przestań, nie bądź bojduda.
Godzinę później. <laughs> Patryk, miałeś rację, tutaj jest cudownie.
Katie, a ty na pewno nie chcesz wsiąść na kajak? No, Topik, dzięki, nie mam ochoty. Ale wiesz co, Katie, ja się cieszę, że tutaj przyjechałaś do nas.
O, ja też się cieszę, Topik.
Tęskniłem za tobą i czasem było mi bardzo smutno.
O, ja za tobą też tęskniłam, Topik, ale już jesteśmy razem tutaj. I jest tutaj fantastycznie.
<laughs> Mam nadzieję, Katie, że to będą nasze najlepsze wakacje.
O, Patryk, zobacz, coś jest w wodzie. Nie widzę gdzie. Podpłyń jeszcze kawałeczek. Okej, jeszcze kawałek. O, stój. Widzisz? Coś jest w wodzie. Masz rację. Co to jest? Nie wiem. Jakby to wyciągnąć?
Hej, co wy tam robicie? Co tam jest?
Topcia coś zauważyła w wodzie. To tak delikatnie błyszczy. Topcia, może znalazłaś skarb?
No właśnie, może to jakiś skarb. Wyciągnijcie to.
Podpłynę trochę bliżej i spróbuję wyciągnąć to wiosłem. Tylko uważaj, żebyś nie wypadł.
<laughs> Ciekawe, co to jest.
Aha, ja też jestem bardzo ciekawa. O rety, to jakaś kula. <laughs> Wygląda bardzo magicznie. Topcia, co to jest? Pokaż!
No właśnie, pokażcie, co tam macie.
Patryk, płyń do brzegu, bo przecież nie wytrzymają z ciekawości. Hej, to jest jakaś kula, wygląda bardzo magicznie. Tak? Patryk, a w domu mówiłeś, że nie wierzysz w magię. Spójrzcie tylko, jaka piękna. Koniecznie musimy ją zabrać do domu, ale będę miała pamiątkę z wakacji.
Aha, faktycznie, jest wyjątkowa.
Ach, no dobrze, wracajmy już do domu. Fajnie było na kajakach, prawda, Topciu? Tak, było super. Jak wrócimy do domu, to mam nadzieję, że będziecie chcieli zagrać w moja gra. <laughs> No dobrze, możemy zagrać. Spróbujemy wywołać same dobre duchy.
O, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Topik, będzie dobrze. Zobaczysz, będziemy się świetnie bawić. Kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy wy wierzycie w czary i magię oraz w duchy. Subskrybujcie kanał Topik i Topcia, a jeśli chcecie więcej moich historyjek, to zajrzyjcie również na mój drugi kanał Bajolanki. Tam też czekają na was odcinki Toca Boca. Whee! Do usłyszenia! Pa, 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 pa!